Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Adam Małysz o kryzysie w małżeństwie Piotra, YB. Nie było widać po nim przygnębienia. Adam Małysz, 40 l. Został poproszony o komentarz dotyczący kryzysu w małżeństwie Piotra, YB, 31 l. I jego kreska on Justyny, 31 l. Dyrektor PZN stwierdził, kreska nie będzie się wypowiadał na temat rodziny. Równocześnie zastrzegł, kreska sprawy rodzinne nie miały kreska żadnego wpływu na form Piotra. Od kilku dni media rozpisuj się o kryzysie w małżeństwie Piotra, YB. Wszystko zaczęło się, gdy Justyna, kreska ona skoczka, opublikowała w sieci emocjonalny wpis. Wyjawi w nim, kreska m i a m kreska m nie układa się dobrze. Później okazało się, kreska m a kreska onkowie nie mieszkaj razem już kreska od czerwca. Ona sportowca ma sporo zastrze kreska ed do Piotra. Twierdzi, kreska m ma on kochank, a zamiast zajmować się dziećmi, woli. Co na to wszystko, YB napisa powiadczenie, w którym odniósł się do zarzutów. Zostałem zmuszony do wyprowadzki. Starałem się dojść do porozumienia z kreska on, zadba o dzieci i koncentrowa się na treningach, wyjaśnia. Do rzekomego zaniedbywania dzieci przez w krótki i wymowny sposób odniósł się mama skoczka. Piotr bardzo kocha swoje dzieci, powiedziała. O komentarz poproszono równie kreska Adama Małysza, dyrektora Polskiego Związku Narciarskiego, a prywatnie kuzyna Justyny, YB. Nie będę się wypowiadał na temat rodziny, bo Justyna jest mój kuzyn, a Piotr to tak kreska osoba mi bliska, stwierdził w rozmowie z Super Expressem. Skomentował natomiast spekulacje, jakoby problemy rodzinne były powodem słabszej dyspozycji Piotra, YB i tego, kreska nie dane by mu wystąpi podczas Igrzysk Olimpijskich w Pjongczangu.
ML natomiast, kreska E sprawy rodzinne nie miały kreska adnego WPBW na form Piotra. W Korei nie było widać po nim kreska adnego przygnębienia. Wiadomo, kreska E wewnętrznie przekreska ywap, i kreska skacze gorzej ni kreska inni reprezentanci, ale nie dawa tego po sobie pozna, powiedział Adam Małysz i dodał, kreska E Piotr, Y bamo kreska E jeszcze odpali tej zimy, ponieważ kreska ma swój technik zachowania, by odciśli od tego, co przeszkadza w koncentracji.